बजाय ये कि बे बिल्कुल बेगुनाह इंसान को इतनी वहशत के साथ कत्ल किया जाए। और दूसरा पहलू इसका यह है कि ये इंपीरियलिज्म यही तमाशे दुनिया में दिखा।
Witajcie,
Niewierni.
niewierni, to my, Armia Wyzwolenia
Niedorżniętych terrorystów.
Niedorżniętych terrorystów pod przewodnictwem naszego wielkiego
Osamy bin Eustachina Shawarma.
Szawerma. Niewierni, to my porwaliśmy waszego niewiernego geologa.
Niewiernego.
Zresztą i tak nie szanujecie waszych wielkich mędrców, powiedzmy to sobie szczerze. Chcieliśmy złożyć wielkie, ogromne podziękowania waszemu wielkiemu człowiekowi, premierowi Donaldowi.
Ogromne. Premierowi. Donaldowi.
Nie wiedzieliśmy, że jest takim wielkim, ogromnym przyjacielem, friendem naszej armii.
Friendem. Wyzwolenia niedorżniętych terrorystów.
Właśnie. Prawda jest taka. Nie chcieliśmy zabijać waszego niewiernego, ale tak wyszło.
Geologa.
Jak usłyszeliśmy, że wasz wielki wielki Donald zdał całą sprawę, że tak powiem, na ręce pakistańskiego rządu, żeby oni to załatwili.
Donald. To co?
To nasz strażnik zabił go Zabił go śmiechem.
Śmiechem.
Chcieliśmy okupu, a dostaliśmy co?
Napiwek.
Napiwek w kebabiarni. To naprawdę ogromna pomoc, drogi Donaldzie. Za to Mamy dla ciebie nagrodę.
Mamy nagrodę.
Dostaniesz Biały turban.
Biały turban.
Ale jeśli dostarczysz nam jeszcze Baraninę z twojego sejmu albo Kaczora, a my zrobimy z niego Szawermę, to dostaniesz od nas złoty turban i mało tego, dostaniesz tytuł
Baraninę. Kaczora. Szawarmę. Bin Donald.
Bin Donald.
McDonald.
Nie McDonald, Bin Donald, bo na razie to wiesz, co ty jesteś?
Bo nie jarząbek.